Otwieram dyskusję i bardzo proszę o zabranie głosu pana senatora Kazimierza Probierza. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoki Senacie, Magnificencjo Rektorze, Szanowni Goście. Na wstępie uwaga. Dla każdego, kto ukończy uczelnię, jego alma mater jest najważniejszą. To oczywiste. Ja mam dwie alma mater, AGH i Politechnikę Śląską, bowiem zaraz po ukończeniu Akademii Górniczo-Hutniczej podjąłem pracę na Politechnice Śląskiej. Chciałem przypomnieć o wielkich zasługach Akademii przy tworzeniu mojego obecnego wydziału, przy tworzeniu Politechniki Śląskiej. W związku z tym, że tylko jedna z tych uczelni obchodzi jubileusz stulecia, będę mówił naturalnie o Akademii Górniczo-Hutniczej. Jako absolwent tej uczelni nie muszę się oczywiście tłumaczyć z tego, że będę mówił jedynie w superlatywach. Proszę wybaczyć na wstępie, że niestety w mojej refleksji, którą Państwu tutaj przedstawię, no nie będę mógł odnieść się do całości stulecia Akademii, bowiem studia na Akademii rozpocząłem w 1969 roku, więc proszę o wybaczenie. Z uczelnią zetknąłem się po raz pierwszy podczas egzaminów wstępnych i nie zapomnę tego wrażenia monumentalnego budynku Akademii A0, który robił chyba nie tylko na mnie wrażenie wielkie. Zdawałem na Wydział Geologiczno-Poszukiwawczy, jedyny w owym czasie, na którym można było studiować geologię techniczną. Wyniki egzaminów wstępnych nie były znane od razu po egzaminie, więc wróciłem i z kolegami pojechałem na wakacje autostopem wtedy do Dziwnowa. I tam, proszę Państwa, wielkie wydarzenie, bowiem w nocy z 20 na 21 lipca, tak jak cała ówczesna Polska, mogliśmy oglądać ten mały krok człowieka, a wielki krok ludności, czyli lądowanie człowieka na Księżycu.
To były emocje. Ale gdy wróciłem z wakacji, to tak jak na dobrym filmie Hitchcocka emocje wzrastały. Dowiedziałem się, że zostałem studentem Akademii Górniczo-Hutniczej. Tym samym zostałem od razu nobilitowany, bo wtedy, w tym czasie liczba studentów ze Śląska, no, niezbyt duża była, niewielu podejmowało trud studiowania. Nie zakłóciło mojego dobrego humoru i nastroju skierowanie na tak zwane praktyki robotnicze do Nowej Huty. Jakoś to przeżyłem, nawet fajnie było. Po powrocie rozpocząłem studia i nie zapomnę mojego pierwszego wykładu z geologii dynamicznej. Mam to do dzisiaj przed oczami. Sala wypełniona w pełni, tak jak prawie dzisiaj tutaj komplet senatorów. No i wchodzi taki starszy pan, dystyngowany, pod krawatem, w takim fartuchu zwanym po krakowsku hałatem. No i cała sala wstaje na przywitanie. Ten pan rozkłada pomoce naukowe, mapy i wychodzi. No za chwilę przychodzi może troszkę mniej dystyngowany pan, patrzy, reakcji sali żadnej. No i mówi, że u nas na akademii jest zwyczaj, że studenci wstają na powitanie profesora. No, tak niechętnie drugi raz wstała sala i co się okazało? Że ten pan, który wszedł jako pierwszy, był znany z tego, że podbierał profesorowi należne przywitanie studentów. I no, nazywaliśmy go Ciecie, w sumie bardzo przyzwoita, ale ponoć robił to każdego roku na pierwszym wykładzie. Tu taka dygresja, jako wieloletni nauczyciel akademicki, czy jeszcze na uczelniach są tacy pracownicy naukowi, techniczni, przepraszam, techniczni, pomocniczy, nazywani cieciami? Ilu studentów jeszcze chodzi na wykłady? Czy profesor rozpoczyna jeszcze wykład w otoczeniu wianuszka asystentów i kandydatów na asystentów? O to, czy studenci wstają na przykład, to nie pytam, bo to nie oczekuję odpowiedzi.
Największe wrażenie na mnie, szczególnie w tych pierwszych tygodniach studiów, zrobiły na mnie uroczyste obchody 30. rocznicy tej akcji Sonderaktion Krakau, o której była mowa, związanej z aresztowaniem przez Niemców 21 profesorów AGH, w tym 4 rektorów, jednego późniejszego rektora Politechniki Krakowskiej oraz 2 prorektorów. Pośród uwięzionych i wwiezionych do Sachsenhausen i Dachau było również 7 profesorów górnictwa i geologii, w tym były prezes Wyższego Urzędu Górniczego profesor Antoni Majer. Niestety nie wszyscy wrócili z tej zsyłki, z tego zesłania, z tej katorgi. Z chwilą oswojenia się z nowym rytmem życia na uczelni pojawił się także czas na zajęcia pozanaukowe. No, na przykład tradycyjne mecze studenci, asystenci na dawnym stadionie Cracovii o beczkę, no nie była to beczka miodu, przynależność do organizacji studenckiej S, ZSP, ale bez tego przyrostka S należałem do ZSP. Także do amatorskiego klubu filmowego i wielu innych. Mieszkałem przy ulicy Reymonta, miałem blisko na krakowskie Błonia, no ze słynną płachtą włącznie. Na studiach nie zasmakowałem smaku chleba posmarowanego nożem. Ale za to mieliśmy w użytku taki bardzo prymitywny opiekacz do chleba, no, znany w całym akademiku. Poznałem studentów i waletów, czyli tych wiecznych studentów, którzy rozpoczynali rok akademicki tak około grudnia.
Panie senatorze, bardzo proszę o wyciszenie rozmów.
Tak około grudnia.
Przepraszam.
I to tylko z tego powodu, że były wspaniałe uroczystości barbórkowe ze słynnym pochodem lisów, który prowadził na białym koniu chyba docent Żabicki. Te słynne barbórki były znane nie tylko w Krakowie, daleko poza. Wiem, że wielką troską opiekunów pomocy naukowych na Akademii, szczególnie tego na drugim piętrze, takiego wielkiego dinozaura, była troska, żeby nie uległ on uszkodzeniu po tych balach barbórkowych. Niestety za każdą barbórką w jego pysku znalazła, w cudzysłowie, znalazła się kanapka. No student potrafi, dbał o zwierzęta, dokarmiał, a z drugiej strony to lepiej karmić te dinozaury niż rzucać kamieniami, tak?
Były także smutne chwile. W 70. roku, w czasie wydarzeń na Wybrzeżu, nie wiedzieliśmy, co się stało, bo ówczesne środki masowego przekazu no nie bardzo podawały informacje, ale wiedzieliśmy, że stało się coś ważnego.
Panie senatorze, przepraszam bardzo, z przykrością muszę stwierdzić, że pan już 10 minut przemawia. Bardzo mi przykro, ale to jest mój obowiązek.
A mogę jeszcze parę? Będę się skracał.
Nie, 5 minut następne, bardzo proszę. Okay?
Dobrze.
Nie, ja z przyjemnością słucham pana senatora, ale panie senatorze, wszystkich obowiązuje ten sam regulamin. 10 minut minęło. Proszę się zapisać na następne 5 minut, jeśli pan chce zabrać głos. Dziękuję bardzo i proszę o zabranie.
Jestem legalistą i przestrzegam zaleceń szefa.
Ja też zawsze przestrzegałem, przestrzegam i przestrzegać będę.
A jeszcze raz się zapisuję.
Tak jest.
Panie marszałku, nie wiem, czy pan marszałek Bielan będzie równie rygorystyczny. Na wszelki wypadek postaram się skrócić moją wypowiedź. Chciałbym nawiązać do wypowiedzi profesora Bobko. Otóż tą największą wartością, jaką studenci uczelni AGH mogli zdobyć, to możliwość kontaktu ze znakomitymi profesorami, z wielkimi osobowościami. Profesor Bobko o jednej osobowości tutaj wspomniał. Ja chciałem o trzech wspomnieć bardzo krótko. Otóż po pierwsze miałem kontakt z profesorem Walerym Goetelem na seminariach z ochrony przyrody, a warto tu przypomnieć, że profesor Walery Goetel, rektor Akademii w latach 39-51, był twórcą szeroko znanej w całym świecie nauki o ochronie środowiska, przyrody, sozologii. I miałem możliwość uczęszczania na wykłady. Dla mnie to było zajęcie ponadprogramowe. Drugą wielką osobowością, z którą miałem okazję się zetknąć, był profesor Andrzej Bolewski, twórca Państwowej Służby Geologicznej, wybitna osobistość, z wykształcenia Górnik, przeróbkarz i wielkie zasługi dla naszego państwa położył, bowiem był uczestnikiem konferencji poczdamskiej i wspólnie z profesorem Walerym Goetlem przedstawili troszkę powątpiewającym Amerykanom w zdolność zagospodarowania bogactw Dolnego i Górnego Śląska. Przedstawili bardzo dokładne informacje, mapy geologiczne, górnicze, spis inżynierów i pracowników pracujących w tym przemyśle. To spowodowało, że Amerykanie swoje zastrzeżenia wycofali i bez przeszkód mogliśmy zagospodarowywać ziemie zachodnie, Dolny Śląsk, Zagłębie Dolnośląskie czy Górnośląskie. Trzecią osobistością, o której chciałem wspomnieć, był promotor mojej pracy dyplomowej, profesor Stanisław Zbigniew Stopa, wybitny paleontolog, znawca roślin paprociolistnych i geologii karbonu Górnośląskiego Zagłębia Węglowego. Jeszcze o jednej sprawie chciałem wspomnieć, mianowicie na jednym z poprzednich posiedzeń Senatu uchwalaliśmy rok 2019 rokiem matematyki. Profesor Kazimierz Wiatr znakomicie to prezentował, jednakże pojawiły się zastrzeżenia w czasie dyskusji, o ile pamiętam, że nadmiernie eksponowano rolę Akademii Górniczej w tym roku matematyki. Ja chciałem dopowiedzieć pewien argument, który by wzmacniał argumenty profesora Kazimierza Wiatra. Otóż studenci pierwszego roku geologii wymyślili, teraz można powiedzieć, innowacyjny sposób podziału czasu. Mianowicie naszą jednostką czasu były jabłka, które pozostały do zjedzenia wykładowcy tego przedmiotu, czyli czas dzieliliśmy na jabłka do końca wykładu. To tyle. I na zakończenie chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że nieczęsto się zdarza, że można wystąpić na jubileuszu w Senacie Rzeczpospolitej Polskiej, można wystąpić i przedstawić dane o swojej alma mater na stulecie. I nieczęsto się zdarza, że można to uczynić w roku 50-lecia rozpoczęcia studiów na Akademii Górniczo-Hutniczej. Panie rektorze, na pana ręce wszystkiego dobrego. Szczęść Boże Akademii Górniczo-Hutniczej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan senator Żaryn.